Paweł Adamowicz zginął z rąk nożownika, niedawno minął rok od śmierci byłego prezydenta Gdańska. Właśnie zapadł wyrok w sprawie powiązanego ze sprawą morderstwa polityka Dariusza S. Paweł Adamowicz zmarł w szpitalu po ataku nożownika, do którego doszło podczas finału WOŚP w Gdańsku w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Prezydent Gdańska został dźgnięty nożem na oczach tysięcy mieszkańców. Sąd Rejonowy Gdańsk-Południe wydał własnie wyrok w sprawie Dariusza S., który był powiązany ze sprawą morderstwa polityka. Paweł Adamowicz został zaatakowany czternastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku podczas finału zbiórki WOŚP w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Prezydent Gdańska wygłosił krótkie przemówienie ze sceny. Tuż po zakończeniu przemowy mężczyzny, na scenę wtargnął dwudziestosiedmioletni Stefan W. i dźgnął polityka nożem na oczach tysięcy mieszkańców miasta. Napastnik przed zatrzymaniem zdążył jeszcze wykrzyczeć kilka słów do mikrofonu. Ranny prezydent został natychmiast przetransportowany do szpitala, lekarze jednak nie zdołali uratować mu życia. Nazywam się Stefan, siedziałem niewinny w więzieniu, siedziałem niewinny w więzieniu, Platforma Obywatelska mnie torturowała, dlatego właśnie zginął Paweł Adamowicz, wykrzyczał napastnik, przed obezwładnieniem. Sąd Rejonowy Gdańsk-Południe wydał właśnie wyrok w procesie powiązanym ze śmiercią prezydenta Gdańska. Dariusz S. był pracownikiem Agencji Ochrony Tajfun, która w dwa tysiące dziewiętnastym roku zabezpieczała finał WOŚP w Gdańsku. Po zamachu na Adamowicza, mężczyzna został oskarżony między innymi o składanie fałszywych zeznań oraz nakłanianie do tego innych. Paweł Adamowicz zmarł w szpitalu. Ochroniarz zeznał, że Stefan W. wszedł na scenę, posługując się plakietką z napisem media.
Policja ustaliła jednak, że na identyfikatorze, który ochroniarz przekazał im jako dowód, nie ma materiału D N A napastnika. Według śledczych, ochroniarz chciał ukryć zaniedbania w zakresie zabezpieczenia imprezy, dlatego złożył fałszywe zeznania, a później nakłaniał kolegów, by potwierdzili jego wersję wydarzeń. Dzisiaj grzeje, jeden. Kuchenne rewolucje w obliczu tragicznej śmierci, potem następne ciosy. Magda Gessler nie mogła powstrzymać łez. Dwa. Jedenastolatka urodziła dziecko. Po dwóch dniach na jaw wyszły kolejne, bulwersujące informacje. Początkowo Dariusz S. zaprzeczał, jednak ostatecznie przyznał się do oszustwa i podżegania kolegów do kłamstwa. Sąd skazał mężczyznę na rok więzienia w zawieszeniu na trzy lata. Przed pracą w agencji Tajfun, Dariusz S. służył około piętnaście lat w policji. Jego służba była nienaganna, dostał nawet kilka wyróżnień od komendanta miejskiego policji w Gdańsku. W dwa tysiące osiemnastym roku przeszedł na rentę. Najlepsze newsy dnia, źródło, Onet. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.